W tym filmie omówię zasady dynamiki i przedstawię je tak, żeby się je wygodnie stosowało w zadaniach. Podam proste przykłady, takie, że one będą zrozumiałe i dla gimbazjalistów, i dla licealistów, plus linki do nieco trudniejszych przykładów dla licealistów. No to zaczniemy od trzeciej zasady dynamiki. Jej treść. Podam jeszcze alternatywne sformułowanie tej trzeciej zasady dynamiki i sformułowanie ludowe, albo nie, bez przesady. Dobra, w każdym razie to jest ilustracja tego, że oddziaływania są wzajemne. To znaczy, jeśli jedno ciało oddziałuje na drugie, to to drugie oddziałuje na to pierwsze. Na przykład jeśli ja naciskam na biurko, to biurko naciska na mnie i to widać. Polecam sobie nacisnąć palcem na biurko i zobaczyć, że się palec odbarwia. Sam sobie tego palca nie nacisłem, a odbarwia mi się teraz. Nie nacisnąłem. Więc to znaczy, że działa na niego siła reakcji, siła sprężystości podłoża. Siła jest miarą wielkości oddziaływania. Narysuję teraz przykładowy układ ciał. Ziemia, Księżyc oddziałują grawitacyjnie. Miarą wielkości tego oddziaływania jest siła. Rysuję sobie siłę, z jaką, powiedzmy, Ziemia przyciąga Księżyc. Te siły działają wzdłuż osi łączącej środki ciał, więc może pomocniczą kreskę najpierw będzie łatwiej. I teraz siłę. Nazwę ją tak i to znaczy... No i oczywiście siła, z jaką Ziemia jest przyciągana przez Księżyc, będzie mniejsza, bo Księżyc ma mniejszą masę. Tak? No kurwa nie tak, bo oddziaływania są wzajemne. Te siły muszą mieć te same wartości. Siła, z jaką Księżyc przyciąga Ziemię. Najważniejsze jest to, że te siły mają te same wartości. Nie jest istotna dysproporcja mas. Siły mają te same wartości, w sensie Ziemia przyciąga mnie tam siłą gdzieś siedemset newtonów, ale ja też przyciągam Ziemię siłą siedemset newtonów. Tyle, że Ziemi to zwisa, bo jest duża. Te same wartości. Jeśli miałbym to zapisać wektorowo, to napisałbym, no bo to są wektory przeciwne. Jeden da się zrobić z drugiego po pomnożeniu go razy minus jeden, czyli odwróceniu o sto osiemdziesiąt stopni. A wezmę, wypiszę cechy sił wzajemnego oddziaływania. Po pierwsze, te siły nazywa się zwykle siłami akcji i reakcji.
Ten sam kierunek, te same wartości, przeciwne zwroty. Jeszcze krótki komentarz. To, że siły wzajemnego oddziaływania muszą mieć tą samą wartość, wynika ze wzoru na przykład na siłę grawitacji, który ma postać Tutaj nie ma rozróżnienia na siłę, jaką działa duża masa albo mała masa, tak? Albo ze wzoru na siłę przyciągania elektrostatycznego bądź odpychania. Ta siła jest taka sama. Liczy się ją raz dla układu ładunków. To znaczy, że oddziałują siłami o tej samej wartości. Tu nie ma miejsca na siłę, jaką działa ładunek duże Q, albo siłę, jaką działa ładunek małe Q. Nie indeksujemy tego. To jest po prostu siła elektrostatyczna. Dobra, pierwsza zasada dynamiki. Pierwsza zasada dynamiki w ujęciu dla ludzi ma postać: jeśli siły się równoważą, czyli ich wypadkowa jest zerem, to wtedy prędkość jest stała. Prędkość jako wektor. W podręczniku mogliście widzieć jakąś tam regułkę w stylu, że jeśli na ciało nie działają żadne siły albo działające siły się równoważą, to ciało porusza się ruchem jednostajnym po linii prostej albo pozostaje w spoczynku. Więc ta regułka to jest powiedzenie, że jeśli siły się równoważą albo siły się równoważą, to prędkość jest stała albo prędkość jest stała. Bo co to ma znaczyć, jeśli nie działają żadne siły? To jest niewykonalne. Choćby z tego wzoru widzimy, że jeśli mamy dwie masy, to żeby one się nie przyciągały, to muszą być nieskończenie daleko od siebie. Trzeba by to podzielić przez nieskończenie wiele, żeby wyszło zero. E, czyli zawsze są jakieś siły. Można by powiedzieć, jeśli siły działające na ciało są zaniedbywalnie małe, to ma sens, ale nie, nie działają żadne siły. W każdym razie wypadkowa równa zeru odpowiada sytuacji, w której by nie działały żadne siły. To prędkość jest stała. No to szczególnym przypadkiem stałej prędkości jest spoczynek, nie? A prędkość to tak w ogóle wektor, więc jeśli zażądam, żeby prędkość była stała, to znaczy, że jedzie ruchem jednostajnym po linii prostej albo spoczywa. I to tyle. Zastosuję to i trzecią zasadę dynamiki w prostym przykładzie. Będzie to polegało na narysowaniu wszystkich sił działających na ciało, które ma stałą prędkość. Na choinkę. Woń lasu unosi się z choinki. Podłoże. No już mogę rysować. Umówmy się, że ta choinka stoi na biegunie północnym bądź południowym. W takim razie będę mógł sobie narysować pionowo w dół siłę grawitacji. Nie ciężar, siłę grawitacji.
O różnicy między ciężarem a grawitacją będzie powiedziane w innym filmie. Jak go zrobię, to wstawię linka. No i teraz, skoro ta choinka stoi na ziemi i jest przyciągana przez ziemię, to będzie cisła na podłoże. Cisnęła. To jest siła akcji. Siła nacisku. Bo teraz zastosuję trzecią zasadę dynamiki. Jak ty komu, tak on tobie. Jeśli choinka naciska na podłoże, to podłoże odpowiada, naciska na choinkę, tylko że siłą sprężystości podłoża. Dlaczego? Bo, ma, bo to jest sztywne w miarę ciało. Ciała sztywne, jak się je próbuje odkształcić, to usiłują wrócić do pierwotnego kształtu. To można sprawdzić na linijce. I to usiłowanie powrotu do pierwotnego kształtu przejawia się działaniem siły. W przypadku linijki to odkształcenie będzie widoczne, a jeśli sobie stawiam, nie wiem, kubek na biurku, no to kubek naciska na biurko, a biurko naciska na kubek siłą sprężystości podłoża, tylko że biurko nie musi się znacząco odkształcać, żeby działała dostatecznie duża siła. Właściwie nie widać tego odkształcenia. Teraz tak, siła nacisku działa w sumie na całej powierzchni styku, siła sprężystości podłoża też działa na całej powierzchni styku, więc mogę ją narysować, właściwie powinienem rysować takie szerokie strzałki, żeby oddać, że siła działa na całej powierzchni styku, więc już to jest przybliżeniem, to, że narysowałem siłę nacisku wąską. Siłę sprężystości podłoża powinienem przyłożyć gdzieś tutaj do powierzchni styku, ale równie dobrze mogę do środka ciała. Wtedy lepiej widać, że siły działające teraz na tą choinkę będą się równoważyć. No i tutaj zachodzi coś takiego. Siła nacisk, si, siła ciężkości, yy, sorry, grawitacji jest równa co do wartości siły nacisku. No bo to ona odpowiada za powstanie siły nacisku. Siła nacisku z kolei jest równa co do wartości sile sprężystości podłoża, bo to są siły akcji i reakcji, czyli są równe sobie na mocy trzeciej zasady dynamiki. Choinka jest w równowadze. Te dwie siły, które na nią działają, czyli siła grawitacji i siła sprężystości podłoża, równoważą się. Wypiszę cechy sił, pary sił, które czynią z nich siły równoważące się. I teraz mam małą zagwozdkę, bo to są cechy sił równoważących się, czyli działających na choinkę, a to są cechy sił akcji i reakcji. I to jest ten sam zestaw cech. Więc kurwa, można by to podsumować takim, no wygląda na to, że to są te same, wszystko jest to samo, więc po co różne nazwy? Otóż to nie jest to samo, bo gdyż siły równoważące się działają na jedno ciało, a siły akcji i reakcji wynikają z oddziaływania jakiegoś grawitacyjnego, mechanicznego, nie wiem, elektrycznego, magnetycznego, a oddziaływania są wzajemne, oddziaływania zachodzą między dwoma ciałami, w sensie, że trzeba przynajmniej dwóch mas, żeby oddziaływały. Ziemia nie może sama siebie przyciągać, ani Księżyc nie może sam siebie przyciągać. Potrzeba co najmniej dwóch ciał do oddziaływań. Siły akcji i reakcji są przyłożone do różnych ciał, bo do oddziaływania potrzeba dwóch ciał, albo więcej. To teraz mam jeszcze jedną zagwozdkę. Przed chwilą powiedziałem, że oddziaływania zawsze są wzajemne, czyli siły zawsze występują w parach, a tutaj siła, z jaką choinka jest przyciągana przez Ziemię, nie ma pary. Czyli źle narysowałem? No nie, dobrze jest, bo gdyż ta siła ma parę w środku Ziemi. Jeśli choinka jest przyciągana grawitacyjnie przez Ziemię, to Ziemia jest przyciągana grawitacyjnie przez choinkę siłą o tej samej wartości, w tym samym kierunku i przeciwnym zwrocie. Siły zawsze występują w parach. Jedyna siła, która nie ma pary, to siła bezwładności, ale to jest taka se tam siła pozorna. To był bardzo elementarny przykład. Przykład mniej elementarny, licealny w linku. Teraz druga zasada dynamiki, skoro pierwszą mamy omówioną. Kurwa, cyfry rzymskie takie trudne. Druga zasada dynamiki załatwi nam wszystkie przypadki, których nie załatwia pierwsza. Czyli co, jeśli siły się nie równoważą? Czyli jeśli ich wypadkowa nie jest równa zeru. To wtedy pojawia się przyspieszenie. I uwaga, to jest równanie wektorowe, czyli przyspieszenie ma dokładnie ten sam zwrot i kierunek, co działająca siła. Im większa siła, tym większe przyspieszenie, im większa masa, tym mniejsze przyspieszenie. No i jakiś prosty przykładzik, ale żeby nie było zbyt sucho, to przy okazji jeszcze jedno pojęcie, prędkość graniczna. Narysuję sobie chmurkę i z tej chmurki spadnie kropelka deszczu. I ona będzie se lecieć w stronę Ziemi. Tu nie ma żadnych niespodzianek. No i w miarę jak będzie se lecieć, to będzie se przyspieszać. W miarę jak będzie se lecieć, to oprócz siły ciężkości, którą tutaj oznaczymy sobie jako M G i założymy, że to jest blisko powierzchni Ziemi, czyli ona będzie stała. Oprócz siły ciężkości zacznie działać siła oporów ruchu. Opory ruchu, one rosną z prędkością, a ściślej rzecz biorąc jej kwadratem. Ważne jest to, że im szybciej zapierdalam, tym większe opory ruchu. Tutaj w ogóle nie zapierdalam, bo dopiero co się urwała kropelka. Nie ma prędkości, nie ma oporów ruchu.
Ale tu już jakieś są. A tutaj, gdy osiągnęło maksymalną prędkość, opory ruchu równoważą już siłę ciężkości. No bo w końcu to się rozpędzi tak mocno, że opory ruchu będą równe M G. Prędkość, przy której opory ruchu równoważą działającą siłę, w tym przypadku ciężar, to prędkość graniczna. Kropelka rozpędza się spadając, więc zwiększa prędkość, ale jednocześnie zwiększa siłę oporów ruchu, a to przekłada się na coraz mniejszą wypadkową działającą w dół. W tej chwili wypadkowa jest równa ciężarowi. Tutaj wypadkowa działających sił to jest ciężar M G odjąć siła oporów. Tutaj wypadkowa działających sił jest zero. Niebieska strzałka ma tą samą długość co czerwona. Na co to się przekłada? No więc z drugiej zasady dynamiki wychodzi mi, że w tym miejscu przyspieszenie jest równe G, spadek swobodny. Maksymalne przyspieszenie, prędkość zerowa. Tu z kolei przyspieszenie, czyli tu przyspieszenie jest mniejsze niż G, bo od G odejmuję o takie coś. Czyli jest tu jakieś przyspieszenie, no i prędkość będzie rosła. W ogóle wektor przyspieszenia też mógłbym narysować, nie? Niech będzie sobie pomarańczowy albo różowy. To jest maksymalne przyspieszenie. Tu dalej jest jakieś przyspieszenie, ale już mniejsze. Tu w ogóle nie będzie przyspieszenia. Bo skoro te siły mają tu równe wartości, to mamy zero w liczniku. Nie ma przyspieszenia. Prędkość jest maksymalna. A tutaj jakieś przyspieszenie, jakaś prędkość między wartością zerową a maksymalną. Czyli w naszym zadaniu przechodzimy od ruchu jednostajnie przyspieszonego, w którym działa dobrze druga zasada dynamiki, do ruchu jednostajnego, w którym z drugiej zasady dynamiki wychodzi, no, no zero wyszło, tak? Bo tu prędkości się, e, siły się równoważą, prędkość już nie może się zmieniać, prędkość jest stała. A żeby prędkość była stała, ma nie być przyspieszenia. Licealny przykład do tego będzie w linku. Aha, i jeszcze jedno chciałem powiedzieć. Ta wzajemność oddziaływań trzeciej zasady dynamiki, ona dobrze działa w fizyce. Tam oddziaływania są idealnie symetryczne. Natomiast w życiu codziennym to tak może mniej, bo jeśli ja na przykład pójdę na dzielnię, podejdę do jakiegoś sebiksa i, i wezmę, dam mu w ryj, to on y, zgodnie z trzecią zasadą dynamiki mi odda, bo oddziaływania są wzajemne. Z tym, że on może mi oddać mocniej, czyli może zgwałcić, Trzecią zasadę dynamiki. W fizyce to się nie zdarza. Tam zawsze siła, siły oddziaływań są co do wartości sobie równe. Tak w życiu to różnie. Bo sebiksy nie umią fizyki.